Rozważanie Słowa Bożego jest kluczem do poznania Jego doskonałej woli i prowadzenia takiego życia, jakiego On dla ciebie chce.
Meditating on or thinking about God's Word is the key to knowing His perfect will and living good life that He intended for you to live.
Tak, Bóg ma dla ciebie dobre życie, ale musisz nauczyć się myśleć tak, jak On, jeśli chcesz mieć to, co On chce ci dać.
Yes, God has a good life for you to live. But we have to learn to think like God thinks.
Dlaczego nie zapytasz siedzącej obok siebie osoby, jaki jest stan twojego umysłu?
Person next to you and say, what is the condition of your mind?
Pewnie pomyślałaby, nie jestem pewien, ale pewnie zaraz się dowiem.
They're probably thinking, I'm not sure, but I'm probably about to find out. Thank you, Lord, for the word today.
Dziękuję Ci, Panie, za dzisiejsze słowo.
We just so much appreciate you.
Tak bardzo Cię doceniamy. Dziękuję za tę wspaniałą konferencję, za wszystkich tych cudownych ludzi.
Thank you for this great conference, for all the beautiful people that have come. And I just want to pray for them that all the word that they've gotten will stick in their life and they'll see it bear good fruit in Jesus' name.
Chcę się za nich modlić, aby słowo, które usłyszeli, zrodziło dobry owoc w ich życiu. W imieniu Jezusa.
One of my favorite statements that just came out of my heart, but I really like it, is we have to learn how to think like God thinks, and we have to learn how to talk like God talks if we want to have what God wants us to have.
Zgodnie z jednym z moich ulubionych powiedzeń jest to, że powinniśmy nauczyć się myśleć jak Bóg, jak mówić jak Bóg, jeśli chcemy mieć to, co On chce nam dać. Nasze myśli i słowa są szczególnie ważne,
Our thoughts and our words are extremely important, and that's why I teach on them quite a bit.
dlatego o nich nauczam.
Now, in 2 Corinthians 10, 4 and 5, the Bible says,
W drugim liście do Koryntian 10, 4, 5 Biblia mówi:
for the weapons of our warfare
gdyż oręż bojowania naszego
are not physical weapons of flesh and blood, so they must be spiritual weapons.
nie jest fizyczna, nie jest bronią z ciała i krwi, więc to broń duchowa, lecz posiada moc burzenia dla Boga twierdz warownych.
They're mighty before God for the overthrow and the destruction of strongholds. Inasmuch, or with these weapons, we refute arguments and theories and reasonings.
Dzięki tej broni odpieramy argumentację, teorię i rozumowanie.
I kind of hang on to the word reasoning because I feel in my heart today that I need to spend a little bit of time on reasoning.
Zatrzymamy się na słowie rozumowanie, bo czuję w sercu, że muszę poświęcić więcej czasu na nauczanie o rozumowaniu.
Some of you just spend way too much time trying to figure out stuff
Niektórzy z was spędzają zbyt wiele czasu próbując zrozumieć to, na co tylko Bóg zna odpowiedź, a On nie udzieli ci wszystkich odpowiedzi, bo chce, żebyś mu ufał, a nie wiedział o wszystkim.
that only God knows the answer to, and He's not going to give you all the answers because He wants you to trust Him, not know everything. Why, God, why?
Dlaczego, Boże, dlaczego?
When, God, when?
Kiedy, Boże, kiedy?
We really get ourselves messed up thinking that we need to understand everything.
Często sami sobie mieszamy w głowach, myśląc, że musimy o wszystkim wiedzieć.
So we refute arguments, theories, reasonings, and every proud and lofty thing that exalts itself against the true knowledge of God.
Odpieramy argumentację, teorię i rozumowanie i wszelką wyniosłość przeciwną poznaniu Boga.
So any thought that we have that doesn't agree with this is not a thought that's coming from God.
A więc cokolwiek, jakakolwiek myśl, która nie zgadza się z tym, nie jest myślą od Boga.
I don't even remember what it was because I got rid of it so quick.
Nawet nie pamiętam, o co chodziło, bo wyrzucam takie myśli z pamięci, ale dzisiejszego poranka przyszła mi do głowy jakaś głupia myśl dotycząca pewnej osoby i po prostu powiedziałam na głos: to głupie.
But this morning, some dumb thought came in my head about somebody, and I said out loud, that is stupid.
Well, the minute I said that, it left.
I w chwili, gdy to powiedziałam, ta myśl zniknęła.
One of the things I want to bring to your attention today is one of the quickest ways to get rid of a thought that you don't want or a train of thoughts that you don't want is to speak out loud.
Jedną z tych rzeczy, na które chciałabym dzisiaj zwrócić uwagę, jest to, że aby pozbyć się niechcianej myśli albo wielu myśli, jest wypowiedzenie jej na głos.
You have to learn how to talk back to the devil.
Musisz się nauczyć odpowiadać diabłu.
You don't hear him in words.
Nie słuchaj jego słów.
He affects your thinking or your emotions or how you feel or something like that.
On wpływa na twoje myśli, emocje, uczucia, ale możesz mu na to nie odpowiedzieć.
But you can talk back to the devil. Jesus did it, and if he can do it, we can do it.
Jezus to robił, a więc my też możemy.
In 1 Peter, it says, resist the devil at his onset.
W pierwszym liście Piotra czytamy, żeby przeciwstawiać się diabłu od razu,
The minute that he begins to attack you. That's why when I realized that that thought was in my mind, and the Holy Spirit will help us with that.
gdy zaczyna atakować. Dlatego, gdy tylko zdałam sobie sprawę, że mam tę myśl, Duch Święty mi pomógł.
You can pray that the Holy Spirit will make you aware when there's something in your mind that is ungodly.
Możesz modlić się o to, żeby Duch Święty cię uświadomił, gdy w twoim umyśle zrodzi się coś bezbożnego.
You may have been unaware for a lot of years, and it may take a little while to get practiced at that, but we can get to the point where we just really don't think anything stupid for very long because we begin to feel uncomfortable in spirit when we do.
Może przez lata brakowało ci tej świadomości i będziesz potrzebował trochę czasu, ale wiedz, że możesz nauczyć się nie myśleć nic głupiego, bo wtedy natychmiast zaczniesz czuć się nieswojo w duchu.
That's why the minute that dumb thought, and I'm glad now I can't even remember what it was.
To dlatego w tej samej chwili, w której pojawia się głupia myśl, teraz nawet nie pamiętam, co to była za myśl, tak szybko ją rozpoznałam i usunęłam.
That's how quick I recognized it and got rid of it. That's why I said out loud, it is stupid.
Powiedziałam na głos, to głupie, dlatego że kiedy szatan mówił coś Jezusowi, Jezus mu odpowiadał.
Because when the devil said something to Jesus, Jesus said back to him, it is written.
Tak jest napisane. I cytował pismo.
And he would quote it from Scripture. That's why we need to know the Word of God.
Właśnie dlatego musimy znać Słowo Boże.
Your spirit, your soul needs to be like an encyclopedia of the Word of God.
Twój duch, twoja dusza musi być jak żywa encyklopedia Słowa Bożego.
I mean, you need to know it to the point, we need to know it to the point where as soon as we hear a lie or something that doesn't agree with God, whether it's coming from a person at you or whether it's just the enemy implanting something in your mind, the minute that we recognize it, we can resist the devil at his onset.
Powinieneś znać je na tyle, że gdy tylko usłyszysz kłamstwo, coś, co jest sprzeczne z Bogiem, czy to pochodzi z twojego wnętrza, czy to podszept wroga w twoim umyśle? W tej samej chwili, gdy tylko usłyszysz taką myśl, możesz odeprzeć atak diabła.
The only way that demonic thoughts become yours is if you take them and meditate on them over and over till they become part of you.
Demoniczne myśli stają się twoimi myślami tylko wtedy, gdy ciągle o nich myślisz, aż wreszcie stają się częścią ciebie.
Well, likewise, the only way God's word is going to really be yours is if you take it and meditate on it over and over and over until it becomes part of you.
Tak samo i Boże Słowo trafi do ciebie tylko wtedy, jeśli będziesz nad nim bez końca rozmyślał, aż stanie się częścią ciebie.
And we lead every thought captive
I wszelki umysł poddajemy w posłuszeństwo Chrystusowi.
unto the obedience of Christ.
Kto poddaje wszelki umysł Chrystusowi?
Who leads those thoughts away captive?
My.
We do. Romans 13:14.
List do Rzymian 13:14.
But clothe yourselves with the Lord Jesus Christ, the Messiah.
Ale przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa. Co to znaczy?
What does that mean? It means put on the nature of Christ.
To znaczy przyjąć naturę Chrystusa.
And make no provision for indulging the flesh.
I nie troszczcie się zbytnio o ciało.
Now look what the Amplified says about how we make a provision for the flesh.
Posłuchaj, jak Biblia Amplified ujmuje w słowa fragment o dogadzaniu ciału.
Put a stop to thinking about the evil cravings of your physical nature in order to gratify its desires and its lusts.
Zaprzestając myślenia o złych pragnieniach cielesnej natury, aby zaspokoić jej pragnienia i żądze.
So if we think about something long enough, we're likely to do it.
Jeśli myślimy o czymś dość długo, to będziemy skłonni to zrobić. Jeśli przez długi czas myślisz o krzywdzie, którą kiedyś ktoś ci wyrządził dawno temu, to gdy spotkasz tę osobę, nie będziesz potrafił traktować jej z miłością.
If you think about what somebody has done to you that has hurt you for a long time, and you get in their presence, it's going to be next to impossible for you to treat them with love.
Może nawet trudno będzie ci trzymać język za zębami i nie odgryźć się.
It may even be difficult for you to keep your mouth shut and not tell them off. If you think about whatever your favorite dessert is long enough, you're more than likely going to go get it.
Jeśli dostatecznie długo będziesz myśleć o jakimś swoim ulubionym deserze, to wzrasta prawdopodobieństwo, że go zjesz.
Where the mind goes, the man follows, and this scripture proves that.
Człowiek podąża za swoimi myślami i powyższy werset to udowadnia.
If you want to overcome the evil cravings of your physical nature, and I want to overcome mine, then we have to put a stop to thinking about those things.
Jeśli chcesz pokonać pragnienia swojej cielesnej natury, a ja chcę pokonać swoje, to musisz przestać o nich myśleć.
Now, how many of you have hang-ups in your life that you would like to get over?
Kto z was miał takie pragnienia, które chciał pokonać?
All right.
Dobrze.
Can I tell you a little secret?
Mogę ci coś wyznać?
Stop thinking all the time that you're in bondage
Przestań myśleć bez przerwy, że jesteś zniewolony, zamiast tego zacznij myśleć, jestem od tego wolny.
and start thinking, I'm free from that. Don't sit around and think, oh, I've got such a problem with that.
Nie siedź bezczynnie z nastawieniem, ach, mam z tym problem, to moje zniewolenie, nie poradzę sobie z tym, mam z tym problem, czuję się zniewolony w swoim życiu, nie wiem, czy kiedykolwiek będę wolny, jestem uzależniony, jestem uzależniony.
I have such a hang-up with that. Get together with your friends. I've got such a hang-up with this. This is such a bondage in my life. I just don't know if I'll ever get free. I'm addicted. I'm addicted. I'm addicted.
Nie, musisz powiedzieć, jestem wolny, jestem wolny.
No, you need to say, I'm free. I'm free. I'm free. I'm free. I'm dead to that.
Umarłem dla tej rzeczy, jestem wolny.
I am free. And I know for people who have never heard this kind of thing, it sounds like some kind of mind control, goofy, new age type weird thing.
Wiem, że dla ludzi, którzy nigdy tego nie słyszeli, brzmi to jak jakaś metoda kontroli umysłu, jak te new age'owe dziwne wynalazki, ale wszystko to, co mówię, mogę poprzeć Słowem Bożym.
But everything I'm saying to you, I can prove it in the Word of God.
Nie wymyśliłam tego.
I'm not making this stuff up. It's all in the Bible.
Wszystko jest w Biblii.
Romans 6.
List do Rzymian 6.
How can you remain in sin when you died with Christ when he died and were raised with him when he was raised?
Jak możecie trwać w grzechu, skoro umarliście wraz z Chrystusem i zmartwychwstaliście razem z Nim?
And then it goes through a lot of other things.
Dalej jest mowa o innych rzeczach.
It says to consider yourself dead to sin.
Czytamy, rozumiejcie, że umarliście dla grzechu.
So let me just ask you a question.
Więc zadam ci pytanie, czy uważasz, że wciąż jesteś zniewolony?
How do you consider yourself? Do you consider yourself still in bondage? Yeah, I mean, obviously some of you do.
Niektórzy z was niestety tak. Uważasz, że umarłeś dla grzechu?
You consider yourself dead to sin?
Czy myślisz, mam problem z tym, mam problem z tamtym?
Or do you think about, oh, I got a problem with this.
Nie mówię, żebyśmy ignorowali swoje problemy.
I got a problem with that. Now, I'm not saying that we ignore our problems. I think we need to pray about those things between us and God.
Musimy modlić się o to, co odgradza nas od Boga.
If you need to get a word of counsel, you can get that.
Jeśli potrzebujesz rady, możesz ją zyskać.
If you need prayer, you can get that.
Jeśli potrzebujesz modlitwy, możesz się modlić.
But I'm talking about in your riding in the car to work thinking, in your taking a shower in the morning thinking, in your laying in bed at night thinking.
Mówię o sytuacji, kiedy jedziesz samochodem do pracy i myślisz, kiedy rano bierzesz prysznic i myślisz, kiedy kładziesz się wieczorem i myślisz,
How are you thinking?
O czym wtedy myślisz?
What is going on inside of you?
Co dzieje się w twoim wnętrzu?
You know what?
Wiesz co?
Whatever is going on inside of you is preparing you for action.
Cokolwiek dzieje się w twoim wnętrzu, przygotowujesz się do działania.
If you think all the time, I'm in bondage, I'm in bondage, then I can just tell you, you're not ever going to get out of it.
Jeśli wciąż myślisz, jestem zniewolony, to powiem ci, że nigdy nie wyjdziesz z niewoli.
And so what we do is we think wrong, we talk wrong, and then we want a miracle.
Myślisz źle, mówisz źle, a potem oczekujesz cudów.
We want to be delivered.
Chcemy być wybawieni.
We wait for the next miracle worker to come to town that can pray for us and break this stuff off of us.
Czekamy, aż do naszego miasta przyjedzie cudotwórca, pomodli się za nas i zrzuci z nas to wszystko.
I'm in such bondage. I'm in such bondage.
Jestem zniewolony.
Why don't you just start by faith?
Dlaczego nie zaczniesz od wiary?
And it's
To o wiarę chodzi, o wiarę.
faith. Faith. Calleth those things that be not as though they are.
On to, co nie istnieje, powołuje do istnienia.
Faith. Faith agrees verbally with God.
Wiara to wyrażona słowami zgoda z Bogiem.
You may not have it in reality yet, but the Bible says that it will be yours.
Może jeszcze czegoś nie masz, ale Biblia mówi, że dostaniesz.
So you start saying, I'm free.
Zaczynasz mówić, jestem wolny, jestem od tego wolny i jesteś.
I'm free from that. And you are. Spiritually, you are free.
Duchowo jesteś wolny.
Every freedom that you need is in your spirit.
Każda wolność, której tak potrzebujesz, jest w twoim duchu.
You are totally, completely delivered from every kind of bondage.
Zostałeś całkowicie wybawiony od każdego zniewolenia, ale to musi urzeczywistnić się w twojej duszy i rzeczywistości.
It's just still being worked out in your soul and in your reality. So once again, put a stop to thinking.
Więc skończ z rozmyślaniem, słyszysz?
How many of you are with me here today? Anybody believe that might make a big change in your life?
Wierzysz, że twoje życie może się zmienić?
All right, now we're going to take a few minutes here and talk about the importance of meditating on the Word of God.
Porozmawiajmy o tym, jak ważne jest Słowo Boże. Chcę, żebyś naprawdę uważnie mnie posłuchał, bo jeśli tego nie rozumiesz, to Słowo Boże nigdy nie będzie dla ciebie niczym więcej, jak tylko dodatkową wiedzą.
And I want you to really listen to this, because if you don't learn to do it, the Word is never going to become any more than head knowledge to you.
A musi być objawieniem. Nie potrzebujesz informacji, potrzebujesz objawienia.
And it needs to be revelation. You don't need information. You need revelation.
Gdy doznajesz objawienia, staje się ono częścią ciebie i nikt nie może ci tego odebrać.
Once something becomes revelation to you, then it's something that becomes a part of you and nobody can take it away from you. I mean, you would never convince me that God doesn't love me.
Nigdy nikt mnie nie przekona, że Bóg mnie nie kocha.
I don't care what kind of circumstance I had.
Bez względu na to, co mnie spotka, nikt mnie do tego nie przekona, bo przynajmniej milion albo 2 czy 3 miliony razy rozmyślałam nad tym, że Bóg mnie kocha.
I can never be convinced of that anymore because I have at least meditated 1 or 2 or 3 million times on God loves me. And I remember when I did not believe that, and I would stand and look at myself in the mirror and say, God loves you.
Pamiętam, gdy w to nie wierzyłam, stałam i patrzyłam na siebie w lustrze i mówiłam, Bóg cię kocha.
God loves you.
Bóg cię kocha.
A woman sent me a testimony the other day, and she said, all my life I thought I was ugly.
Pewnego dnia jakaś kobieta wysłała mi swoje świadectwo i powiedziała całe swoje życie. Myślałam, że jestem brzydka, że jestem nieudacznikiem, krzywdzili mnie mężczyźni.
I thought I was a failure. I'd been hurt by a couple different men.
Mój pierwszy mąż zostawił mnie dla 17-latki.
My first husband left me for a 17-year-old woman. I married another guy. I was married to him for a long time, and then he did some terrible things.
Wyszłam za innego człowieka i długo byliśmy razem, aż w końcu też zrobił straszne rzeczy, więc wszystko, co mnie spotykało, tylko upewniało mnie w przekonaniu, że jestem do niczego.
And so everything that happened to me just kept convincing me over and over that I was no good. And she said, I remember walking by the mirror and thinking, I'm so ugly.
Pamiętam, jak widząc siebie w lustrze myślałam, jestem taka brzydka, taka brzydka.
I'm so ugly. And she went to some classes at our
I trafiła na zajęcia do naszego śródmiejskiego kościoła w St. Louis, gdzie powiedziano jej,
inner city church in St. Louis, And they told her there to go and look at herself in the mirror and say,
Żeby spojrzała na siebie w lustrze i powiedziała:
"You're beautiful.
jesteś piękna, Bóg cię kocha.
God loves you."
I zaczęła to robić.
And she said, I started doing that. And now she is completely free, likes herself, doesn't feel that way about herself anymore.
Dziś jest całkowicie wolna, lubi samą siebie, nie krzywdzi już siebie.
Listen to me.
Posłuchaj, bez względu na to, co mówi Słowo Boże, jeśli w to nie wierzysz, to nigdy się to nie urzeczywistni.
No matter what the Word of God says, if you don't believe it, it's not going to ever be real for you. I can believe it, but if you don't believe it, it's not going to work for you.
Ja mogę mu wierzyć, ale jeśli ty nie wierzysz, to w twoim przypadku nie zadziała.
That's why I tell you over and over and over and over and over and over.
To dlatego powtarzam ci je wciąż i wciąż i wciąż.
And your pastors tell you over and over, and it's in books, and it's on CDs, and it's in DVDs, and it's on TV, and it's in your Bible.
I mówi ci je twój pastor, jest w książkach, na płytach CD, DVD, w telewizji, w twojej Biblii. Dlatego mam nadzieję, że któregoś dnia trafi do ciebie i wtedy powiesz: o!
So hopefully one of these days it'll go from here to, oh. Amen. And you know, sometimes we get proud of ourselves.
Czasami jesteśmy tacy z siebie dumni.
We think, oh, I know that. I've got that underlined.
Myślimy, tak, tak, to już wiem, zakreśliłem to sobie. Jesteśmy tacy dumni z tego, co wiemy, ale musimy być ze sobą szczerzy i wyznać, nie wiem niczego, jeśli to nie działa w moim życiu.
We get so proud of what we know, but we all need to be honest and say, I don't know anything if it's not working in my life. Mark 4:24.
Ewangelia Marka 4:24. I mówił im, uważajcie na to, czego słuchacie.
And he said to them, be careful what you are hearing. The measure of thought and study.
Ta sama miara myśli i rozważań,
Everybody say thought and study. That you give to the truth that you hear will be the measure of virtue, which is another word for power, and knowledge that comes back to you, and more besides will be given to you who hear.
jaką wy mierzycie w prawdzie, którą słyszycie, będzie miarą w cnocie, to inne określenie mocy i wiedzy, która do was wróci i jeszcze dołożą wam, którzy słuchacie.
So he's saying when you hear the truth, if you want that truth to have power in your life,
Więc gdy słuchasz prawdy, jeśli chcesz, żeby ta prawda miała moc w twoim życiu, to wiedz, że to, jak o niej myślisz, wróci do ciebie.
however much you think about it and study it is what's going to come back to you. We jump from subject to subject too fast.
Zbyt szybko skaczemy z tematu na temat. Od 4 dni nauczam na jeden temat.
You've heard me teach on one thing now for 4 days, and that's one of the reasons why most of the time I will stick with a subject and come at it from 4 different ways at my conferences.
Jedną z przyczyn, dla których trzymam się jednego wątku i analizuję go z 4 różnych stron, jest to, że jedno podejście nie wystarczy, żeby coś do ciebie dotarło.
Because one pass at us doesn't get it. But chances are that by this time next week, you may have heard teaching on 10 different subjects.
Może w przyszłym tygodniu będziesz słyszeć 10 różnych nauczań na 10 tematów.
And I'm not saying that that's bad, but I will tell you this.
Nie mówię, że to źle, ale coś ci powiem.
When one hits you that you know, man, I really need this, you better start making some notes and get your Bible out.
Kiedy czujesz, rety, tego właśnie potrzebowałem, lepiej zacznij robić notatki. Wyciągnij Biblię i zgłębiaj ten temat, jeśli chcesz, żeby prawda dotarła do twojego wnętrza.
And that's the thing you want to continue to study and meditate on if you want it to get down deep on the inside of you. So it says the measure of thought and study that you give to the truth that you hear.
Czytamy więc, ta sama miara myśli i rozważań, jaką wy mierzycie w prawdzie, którą słyszycie.
Well, what about if what you're hearing is not the truth?
A co jeśli nie słyszysz prawdy? Co jeśli myślisz nad kłamstwami twojego umysłu?
What about if we meditate on the lies
A co jeśli w twoim umyśle są twierdze warowne, a ty nie miałeś pojęcia, jak ważne są myśli?
The deceptions that are in our mind. What about if there are strongholds in our mind and we never even knew anything about the importance of our thoughts?
Przeżyłam wiele lat z umysłem wypchanym po brzegi kłamstwami, nawet nie zdając sobie sprawy, że one tam są, choć byłam miłującą Boga chrześcijanką.
I lived a lot of years with my mind full of lies and I didn't even know they were there. And I was a Christian who loved God.
Przyjęłam Jezusa.
I was saved. I believe I would have gone to heaven if I would have died, but I can tell you one thing, I had a pitiful life.
Wierzę, że po śmierci trafię do nieba, ale coś ci powiem, miałam żałosne życie. I nie wydaje mi się, żeby to przyniosło Bogu chwałę.
And I don't think that gives God glory.
Nie oddajemy Bogu chwały, jeśli chodzimy co tydzień do kościoła, ale prowadzimy nędzne życie.
I don't believe it glorifies God if we go to church every week and we have pitiful lives. Now, I'm not saying we shouldn't go to church.
Nie twierdzę, żebyś przestał chodzić do kościoła, nawet jeśli twoje życie jest żałosne, ponieważ to jest jedyne miejsce, gdzie otrzymasz pomoc, ale nie powinieneś tak żyć.
Even if our life is pitiful, we should go because that's the only place we're going to get help. But we don't want to stay that way. And it was because I was meditating on all the wrong things, and a lot of it got started when I was little.
Ja tak żyłam, że myślałam nad wszystkim, co złe, a wiele z tego zła miało swój początek w moim dzieciństwie.
I'll never, my dad would say to me over and over, you will never amount to anything.
Mój ojciec wciąż mi powtarzał, nigdy nic nie osiągniesz, nigdy nic nie osiągniesz.
You will never amount to anything. You will never amount to anything.
A ponieważ mnie wykorzystywał, w pewnym momencie swojego życia zaczęłam się zastanawiać, co jest ze mną nie tak, że mi to robi.
And because he was abusing me, at one point in my life, I started thinking, what is wrong with me that he wants to do this to me?
Byłam pewna, że nie spotyka innych ludzi, których znam.
Because I'm pretty sure it wasn't happening to all the other people that I knew. And I cannot even tell you how many years that lying record played in my head.
Nawet nie potrafię powiedzieć, przez ile lat ta zdarta płyta odzywała się w mojej głowie, co jest ze mną nie tak, co jest ze mną nie tak.
What is wrong with me? What's wrong with me? What's wrong with me? And then because my personality was a little bit goofy and weird, even people would say to me sometimes, what is wrong with you?
A ponieważ miałam zwichrowaną osobowość, nawet ludzie mi często powtarzali, co jest z tobą nie tak.
I remember after Dave and I were married just a few weeks, he looked at me and said, what is wrong with you?
Pamiętam, jak kilka tygodni po ślubie z Dave'em, on spojrzał na mnie i powiedział, co jest z tobą nie tak.
And I'm thinking, oh.
Myślę sobie, o.
You know, we have such a tendency to compare ourselves with other people.
Mamy skłonność do porównywania się z innymi ludźmi.
And we assume if we're not like them, something is wrong with us.
Sądzimy, że jeśli nie potrafimy być tacy jak oni, to jest z nami coś nie tak. To kłamstwo.
Well, that's a lie.
Ale jeśli nad tym rozmyślasz, to utożsamiasz się z tymi słowami, stają się dla ciebie rzeczywistością, bierzesz je do siebie.
But if you meditate on that, then it becomes yours. It becomes your reality, and you take that in to yourself. So whatever you meditate on, be it the Word of God or the lies of Satan or wrong things that people have said to you, what are some of the things that your parents or other people that you wanted love from said to you maybe 20 years ago that still is like a broken record playing on the inside of you?
Więc nad czymkolwiek rozmyślasz, nad Słowem Bożym, czy kłamstwami szatana, czy złymi rzeczami, które powtarzają o tobie ludzie. Co takiego mówili ci rodzice lub inni ludzie, od których oczekiwałeś miłości? Co może nawet po 20 latach wraca do twojej głowy jak zdarta płyta.
You can get rid of that by beginning to think and speak what God says about you.
Możesz pozbyć się tych myśli myśląc i mówiąc to, co Bóg o tobie mówi.
You have no idea how wonderful, how powerful, how talented, how anointed, how special you are.
Nie masz pojęcia, jak cudowną, potężną, utalentowaną, namaszczoną i szczególną osobą jesteś.
I mean, it just makes me want to get up and run the building when I think about what all God has said about us and His Word.
Kiedy pomyślę o tym wszystkim, co Bóg o nas powiedział w swoim słowie, mam ochotę wyskoczyć z tego budynku. O Boże, to takie cudowne.
Oh, my goodness. It's just so wonderful. Joshua 1:8.
Księga Jozuego 1:8.
You know, God had called Joshua to
Bóg wezwał Jozuego, żeby zastąpił Mojżesza i poprowadził Izraelitów ku ziemi obiecanej.
take the place of Moses and lead the Israelites into the promised land. And he gave him some instructions about not being afraid.
Dał mu też instrukcję, żeby się nie bał.
But here's one of the things that he says in verse 8 that is so important.
I Jozue mówi pewną ważną rzecz w wersecie 8.
This book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate on it.
Niech ta księga prawa będzie zawsze na twych ustach. Rozważaj ją w dzień i w nocy.
And the word meditate means to roll over and over in your mind and to mutter under your breath.
Słowo rozważaj oznacza, żeby rozmyślać o tym wciąż i wciąż i mruczyć je pod nosem.
You shall meditate on it day and night, that you may observe and do.
Rozważaj ją w dzień i w nocy, abyś ściśle spełnił wszystko.
You see, we only do after it's in our mind.
Widzisz, robimy tylko to, nad czym myślimy.
Where the mind goes, the man follows.
Człowiek podąża za swoimi myślami.
If we're only going to go hear the word in church and never meditate on it and really let it become part of us, chances are you'll never do it.
Jeśli tylko słuchasz słów w kościele, ale nie pozwalasz, żeby stały się częścią ciebie, to nigdy nie będziesz ich wypełniał.
Your Bible might look like a coloring book, but you're still not living the kind of life that you should be living.
Twoja Biblia może przypominać kolorowankę, ale i tak nie będziesz żyć, jak powinieneś.
Meditate on it day and night that you may observe and do according to all that's written in it, for then you shall make your way prosperous, and then you shall deal wisely and have good success.
Rozważaj ją dzień i w nocy, aby ściśle spełniał wszystko, co w niej jest napisane, bo tylko wtedy powiedzie ci się i okaże się twoja roztropność.
What a wonderful scripture that is.
Cóż za cudowny werset.
If you feel like that you're not prospering and you're not successful, then go back to square one.
Jeśli czujesz, że nie powodzi ci się w życiu i nie odnosisz sukcesów, zacznij od samego początku.
What have you been thinking about?
O czym myślisz?
What is the condition of your mind?
Jaki jest stan twojego umysłu? Czy nie masz wrażenia, że Bóg dziś do ciebie dotarł?
How many of you feel like God's got your number this morning? Now, one more.
Jeszcze jeden.
Proverbs 4:20.
Księga Przysłów 4:20.
My son, attend to my words.
Zważaj, synu, na moje słowa, do uwag mych nakłoń swe ucho.
Consent and submit to my sayings. Let them not depart from your sight.
Niech one nie schodzą ci z oczu, przechowuj je pilnie w swym sercu, bo życiem są dla tych, co je otrzymali, lekarstwem całego ich ciała.
Keep them in the center of your heart, for they are life to those who find them, healing and health to all of their flesh. Now, listen to this.
Posłuchaj, mamy wiele przykładów w Biblii.
There's a lot of different translations of the Bible, and a man named Isaac Leeser
Isaac Leeser napisał, że w wersecie 22 hebrajski wyraz oznacza lekarstwo, dosłownie lekarstwo.
says this. The Hebrew word for health in verse 22 is medicine. God's word is medicine to all of our flesh.
Boże Słowo jest lekarstwem dla naszego ciała.
For example, Exodus 15:26 could read, I am the Lord your physician.
Na przykład w Księdze Wyjścia 15:26 możemy przeczytać: Ja Pan, Twój lekarz, zapisuję Ci lekarstwo, jakim jest moje słowo.
The medicine that I prescribe is my word. Now look, I've got a couple of something up here, a couple of Tylenol or Advil or something.
Zobacz, mam tu trochę, nie wiem, aspiryny, paracetamolu. Poprosiłam o tabletki na ból głowy. W tych tabletkach jest moc, która może powstrzymać ból głowy, pleców itd.
I just asked somebody to give me a couple of things that could stop a headache. There's ability
W tych tabletkach jest moc,
and inherent power in these pills to stop a headache or help a backache or whatever.
która może powstrzymać ból głowy, pleców itd.
If you take blood pressure medicine, there's inherent power in it to lower your blood pressure.
Jeśli weźmiesz tabletki na nadciśnienie, to mają moc obniżyć ciśnienie krwi.
On and on and on.
Wiemy to.
We know all the different stuff. Okay, now, if I have a headache and I just kind of lay this on my head,
No dobrze, ale co jeśli boli mnie głowa i położę to na głowie?
come on, how many of you know where I'm going?
Wiesz, do czego zmierzam?
Well, I have the aspirin,
Mam aspirynę, ale jej nie zażyłam.
but I didn't take it.
Nie połknęłam jej.
I didn't swallow it and let it become part of me so it couldn't do its work.
Nie stała się częścią mnie, więc nie może działać.
Well, the Word of God is medicine for your soul.
Słowo Boże jest lekarstwem dla naszej duszy. Jest lekarstwem dla twojego ciała.
It's medicine for your flesh.
Jest lekarstwem dla twojego umysłu.
It's medicine for your mind. For years, I've had my faith extended, and I pray about this on a regular basis, and this is one of the things I'm telling God I'm not going to give up.
Przez wiele lat regularnie się modliłam i wyznawałam Bogu, że się nie poddam. W Księdze Psalmów 107:20 czytamy: Posłał swe słowo, aby ich uleczyć i wyrwać z zagłady ich życie.
Psalm 107:20 says he sends his word and heals them and delivers them from the pit and from destruction. Well, what do you think is happening when you hear the word, whether it's from me or somebody else that you feel like really you can connect with, and your life changes?
Co się dzieje, kiedy słuchasz słowa? Czy to ode mnie, czy od kogoś innego i czujesz, że naprawdę trafia do ciebie i twoje życie się zmienia?
He's sending his word, and his word is healing you.
On posyła swoje słowo i to słowo cię uzdrawia.
You know why? Because the word of God has inherent power in it.
Wiesz dlaczego? Dlatego, że w Słowie Bożym tkwi moc.
Just like those aspirin has power in them to do a certain job, his word has power in it to deliver, to change, to set free, to renew the mind, to heal our wounded emotions, to give us beauty for ashes, and to heal us physically.
Tak jak aspiryna ma swoją moc. Jego słowo ma w sobie moc wybawienia, zmieniania, uwalniania, odnawiania umysłu, uzdrawiania naszych zranionych emocji, ofiarowania nam piękna zamiast popiołu i uzdrowienia ciała. Chcę widzieć, jak Boże namaszczenie staje się tak potężne przez Jego słowo, że można oglądać, jak ludzie są uzdrawiani fizycznie, dosłownie w chwili, w której przyjmują Jego słowo.
And I want to see God's anointing become so strong on his word that we will see even people physically healed just while they're receiving the word of God. And I think if we would approach the word like,
Powinniśmy podchodzić do słowa z takim nastawieniem.
I'm going today to take my medicine.
Dziś zażyję moje lekarstwo
And I'm going to keep taking my medicine and keep taking my medicine till it relieves all of my symptoms.
i będę je brać, i będę je brać, dopóki nie miną wszystkie moje objawy.
I am telling you that the Word of God has healed my soul.
Mówię ci, że Słowo Boże uzdrowiło moją duszę, odnowiło mój umysł, uzdrowiło moje ciało.
It has renewed my mind. It has healed me physically.
Słowo Boże jest jak pigułka szczęścia.
The Word of God is like taking a happy pill.
Niektórzy z was biorą inne depresanty, ale mówię wam, że właśnie dostaliście potężną tabletkę.
Woo, glory. Some of you got happy pills, but I'm telling you what, you got a big happy pill.